A to jest tylko lobby. O kurna mać, to jest za blisko mnie. Odsuń się. Ja pierdzielę, jeszcze te dźwięki. No dobra, tak witam. Dobra, przywitam się sami lobby. Witam was na nowej serii na kanale Five Nights at Freddy's VR. To jest mój pierwszy pełnometrażowa gra horror. Jeszcze na VR-ze. Co ja zrobiłem? Nie, ja będę grał, bo nie chcę 100 zł przewalić, ale ja pierdzielę. Nie chcę. Spieprzyłem swoje życie, okej? Ja to wiem. Nowa gra. Mam wszędzie ciarki, nie? Patrz, dobra, może wy nie widzicie, ale to jest takie realistyczne. Kuwa, on tu stoi obok mnie. Jeszcze te dźwięki. Jeszcze te dźwięki, ze serio mam, jakby ktoś tu chodził. Boże. I się zesram na tej grze. Nowa gra. No. Jest. Działa. Nie. Nie, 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 nie.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
Dobra, nie widzę tego totalnie.
Fazbear Entertainment is excited to join the digital age, and what better way to do that than with an edge-of-your-seat virtual reality experience.
Tego nie, ja nie widzę tych napisów kompletnie. O, widzę. O, jeszcze, jeśli macie te epilepsję, to wyłączcie, bo tu są takie świecące światła. Będę musiał jeszcze dodać.
We know that Fazbear Entertainment has developed something of a bad reputation over the last few decades, and while it's true that some stories associated with our name were loosely based on actual events, the majority of them were total fabrications from the mind of a complete lunatic. Lawsuits pending. But we aren't above laughing at ourselves. Ha ha ha. That's why we have recreated many of these completely fictitious scenarios, lies that you've been fed over the last several years, into a hilarious VR game, in the hopes that we can finally move past these childish ghost stories and develop a new relationship with you, as well as your kids. Don't forget the merch, perfect for birthdays. So sit back and enjoy a few scares.
<sighs> Boże.
We do, however, ask that you agree to a simple waiver before you play. It's mostly just legal mumbo-jumbo and isn't at all based on user experiences thus far or injuries associated with testing. Just touch the button to agree, and then we can jump right into some harmless fun that can't harm you at all in any harmful way. Thank you for playing the Freddy Fazbear Virtual Experience.
You acknowledge that Fazbear Entertainment is not responsible for accidental digital consciousness transfers, real-world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats.
Nic nie potwierdzam! Nie klikłem nic! Potwory! I nic nie klikłem. Nie chcę! Kurna, się boję. O Boże, mi zaraz łzy wyjdą, to jest strach.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience. Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available. By completing these scenarios, more will become available. You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well. So stay a while and have a good time. And remember, despite the temporary horror you may experience, this is a completely controlled environment and you aren't in any real danger.
No już!
Fazbear Entertainment not responsible for real danger. Please make a selection from the virtual menu.
<laughs> Ty śmieciu. Nie grozi żadne niebezpieczeństwo. Nasza firma nie ponosi odpowiedzialności za żadne niebezpieczeństwo. Najgorsze jest, że w domu jest przeciąg i się drzwi w domu tłuką. To jest jeszcze straszniejsze. Nie chcę nic klikać. Dobra, czekaj. Nagrody. Przedstawienie. Tytuł, powtórki, jakieś coiny. Są wszystkie FNAFy, nie? To co za gówno? Nie! Wolałem tamto. Kurde, Maciek się w dupie poprzewracało. Prawdopodobnie, jak będę się żegnał czy coś, to będę pomiędzy... Będę tak wstawki, bo ja prawdopodobnie sobie zagram większość i po prostu to tak odpowiednio... Muzyka się skończyła. Zmontuję. Ja pierdzielę. Ja się boję, czy mnie tutaj coś nie obserwuje i nagle... Dobra, jakie są inne FNAFy? 2, 3, 4... Mroczne pokoje jakieś, serwis części zamiennych, serwis wentylacyjny, nocne strachy. O Boże, a tu są noce. O Boże, noc 1, noc 2. W dupie mnie pocałujcie! Nagrody. Nie chcę jeszcze grać, chcę obczaić sobie, o co tu chodzi. Menu. A jakieś, aha, punkty. Śmietnik. O, ja to chcę. O, nie mogę. Misio! O Boże. Dobra, to jest na polu. Boże, się zesrałem. Auto przyjechało. Ja nawet nie widzę, co tam pisze. Okej, to są nagrody za coś. W dupie mam nagrody, idę grać. Nie chcę. Dobra, jeszcze przedstawienie. Przedstawieni.
Okej. Nie chcę, no! To są wszystkie FNAF-y, tylko że w formie VR. Kurwa! FNAF 1, ja mniej więcej wiem, o co chodzi. Dobra, nie mam pojęcia, o co chodzi we FNAF 1, nie grałem w FNAFa. Czyli muszę to jeszcze przypomnieć. Kurwa, co tam się świeci? Na 1 to były te takie te guziki, muszę... Ha! Muszę po prostu przetrwać. Jak idzie jakiś misio do mnie, to muszę sobie nakładać na mordę tego głównego bohatera, Freddy'ego. Maskę, żeby mnie nie wybiły. Boże! Boże! Co ja robię ze swoim życiem? Gdzie jest start? Nagrody, przedstawienie, tytuł powtórki, nie. To muszę kliknąć. Robię to. Umrę. Po prostu umrę. Jakby co, dzwonicie po ambulans, nie znając mojej lokalizacji. Weź jakiegoś hakera czy coś, jak zdechnę. Boże, ja to na zawał zejdę. Nie mam epilepsji, ale na zawał zejdę. Ja pierdzielę. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Co ja robię ze swoim życiem? Ja pitole jestem. Jestem, weszłem. Dobra, muszę się cofnąć trochę. A, nie kliknę! Uf, dupa, tu ciemno. Jakieś gwiazdy wokół. Nie kliknę! Dobra, kliknę. Wciskać przycisk.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked at Fazbear's before you. I finished up last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. You'll be fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, the magical place where kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life. Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days and the property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. No report is safe. Those same 20 years.
Co to kurde?
I never got it back. I'd probably be a bit irritable at night, too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children like you.
Nie śpiewać mi.
Something about their servos locking up if you turned off for too long. They used to be allowed to walk around during the day, too.
But then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know? But now, concerning your safety, the only real risk to you in the night watch here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit. Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with crossfeeds and wires and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only part of the might be ideal would be your eyeballs and teeth caught up in front of the mask here.
Brzuch mnie boli ze strachu.
Yeah, they don't tell you these things when you sign up. But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras. Close the doors only if absolutely necessary. Got a concern?
O, ja cię wdupia! Ty śmieciu! A zginąłem przecież. Ej, ale ja chciałem posłuchać to, co on gada. O kurde, o kurde, ale to już, myślę, to już był stary, myślałem, że najpierw muszę usłuchać to, co gada.
Hello? Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Wyłącz.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Jestem tu.
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay? Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
Muszę zapamiętać, gdzie są wszystkie animatroniki.
It's kind of a legal thing, you know.
O, Freddy i Chica, a i ten.
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Są tu.
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
O, w dupę!
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Czekaj, gdzie ja mam maskę?
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Ja tu nie zakładam maski.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Jak ja mam to przetrwać? Wyłącz.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit miserable at night too.
Dobra, są wszyscy? Zniknął! A on tu poszedł przecież.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
On idzie obok. W dupę cię! Są chyba tylko trzy.
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Tu jest.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
No jeszcze Freddy!
Something About their servos locking up if they get turned off for too long.
Nie, Chica.
They used to be allowed to walk around during the day, too.
Chica jest tu, dobra. Chyba trzeba od animatroniki.
But then there was the bite of 87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Ja będę się przełączał, w dupie ich mam.
Now, concerning your safety, the only real risk to you the Night Watchers, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, they recognize you as a person.
No tak cały czas przełączał. Nikt mi nic tam nie spierdzieli. No ty gnoju głupi! Gdzie on jest?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
A dobra, ja go... Gdzie on jest? Gdzie oni są?
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Tu jest!
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Ty śmieciu! Ale tu go nie ma już. Nie otworzę tych drzwi. A w dupie cię mam. Poszedł. Która godzina jest? Zmniejsz, wyłącz. Nie, ja zrobię jedną noc, ja kończę odcinek. A to w dupie mam. Chopie, ja się tak sram. Nie! Tu idzie. O, w dupę było blisko. O kur... Power się kończy! Nie! No oni tu stoją! Jak się power kończy, kiedy oni tu stoją? Nie można, tak się power skończy! Wychodź, wypadł. Aaaa! Wyjdź stąd, śmieciu! Wypad gnoju. Nikt cię tu nie chce. Out! Dziękuję.
Jest! Tak! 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 Boże! Dziękuję! O, dziękuję! Boże! O, w dupę! Prezent! Coś mi wyskoczy. Nie. O, tak! Chipsy mam! O. Wiem, że to była najładniejsza noc, ale i tak. Noc druga. No, to jest taki testowy odcinek. Chyba go zakończę. Zobaczę, ile to trwało. Mniej więcej i zobaczę, ile też trwa taka jedna noc w rzeczywistości. Żeby wiedzieć. O, mi serce nawala. A zaraz zrobię drugi odcinek. No, w sensie teraz zaraz nagram. Ale ja się z wami żegnam. Boże, to było straszne. Udało się. To pierwsza śmierć się nie za bardzo liczy, no bo myślałem, że muszę to wszystko odsłuchać. Ale wiem, o co chodzi we FNAF 1. Serce mi bije? Serce mi nie bije, umarłem. Dobra, bije. I to za szybko. <laughs> O Boże, dobra. Ja się z wami żegnam. Nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek, bo będę pierwszy. Nagram wszystkie. Bo w sumie nie. Nagram sobie tylko FNAF 1. Potem wszystkie scen. Potem... Tak wszystkie po kolei. FNAF 2, FNAF 3. I tak każdą grę po kolei. No. I z każdej nocy będzie jeden odcinek. No, mogą być krótkie odcinki, nie? Z każdej nocy będzie jeden odcinek. Tutaj z każdej nocy jeden odcinek, z każdej nocy jakiegoś... Z każdego tego to będzie po jednym odcinku, nie? Łącznie z tego odcinku powinno być raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Łącznie z tej serii powinno być 26 odcinków. O Boże. Tak. Nie, ja od razu teraz nie przystępuję, poglądam sobie TikToka czy coś, bo muszę... Serce, muszę się uspokoić, bo mi tak serce nawala, że ja na zawał zejdę, nie? Ale, słuchajcie, jak szybko mówię. Jak szybko mówię, to znaczy, że się coś boję czy coś. Ech. Udało się! Dobra, ja to tak będę chyba nagrywał, więc... <clears throat> Dziękuję wszystkim za oglądanie. Czekaj, czekaj, muszę jeszcze nagrody czy coś. Ile mam punktów? 1.
Jej, ile mam? Nie piszę, śmiecie. Ale czekaj, zdobyłem czekoladę. Znaczy paczkę chipsów. Gdzie ona jest? Jeszcze paczkę chipsów moją. Gdzie to jest piłka? Co muszę z tym zrobić? Czekaj, dojdę do tego? Nie, dobra, tam są drzwi. <laughs> Za drzwi wyjdę. Nie no, bo to już nie będę widział. Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Możecie pisać, o co chodzi, ja i tak pewnie nie będę widział. O, w dupę. Albo wiem, albo teraz od razu zmontuję teraz, potem się uspokoję i będę... Tak. Może kiedy w dniach wleci ten. Ja to nagrywam w poniedziałek. Jest 23 chyba. Na wakacjach. Nie wiem, dobra, rozgaduję się. Ja lecę, menu. Lecę. O, mam jeden ten, jej. O, tu, dobra, ja stąd lecę, no już szybko, nara. Odcinek pewnie krótki, 10 minut czy coś, takie odcinki się najfajniej ogląda. Dobra, lecę, cześć, cześć, cześć.